We took it all apart, but I'm wishing I'd stay. In the bathroom, something I heard you say. We didn't wanna call it too early. Now it seems a world away, but I miss the day. Are we ever gonna feel the same? Standing in the
E, pałeczkę poproszę.
Znajdujemy się w klubie Pretekst. Dzisiaj jest impreza z D J-em Puoteck'iem. Witaj.
Dobry wieczór.
Zacznę może od pro-, najprostszego pytania. Jak się grało w tak małym klubie w porównaniu do innych klubów, w których gry-, grywasz?
Mm. W małych klubach, w małych klubach gra się fajnie pod warunkiem, że są fajni klubowicze, są fajni ludzie, którzy przyszli. I akurat dziś wieczorem tak właśnie było, ponieważ ta ekipa, która się pojawiła na imprezie, która była na parkiecie, to była ekipa, która wiedziała dokładnie, po co przyszła i yy, wiedziała dokładnie, yy, jaka muza będzie. No i dla takich odbiorców gra się po prostu super, no rewelacyjnie, bo nie trzeba się yy, wysilać, chociaż oczywiście fajnie się wysilać, to źle zabrzmiało, no nie trzeba się wysilać, no. Żeby ktoś sobie nie pomyślał, że się nie wysilam, jak gram. Yy, Staram się, ale nie trzeba się gimnastykować, w sensie nie trzeba yy, szukać pomysłów na rozkręcenie parkietu, yy, bo wystarczy kilka, kilka elementów i potem już po prostu idzie. Energia jest tak fajna w takim małym klubie, że wiesz, no, niesie D J-a i odwrotnie. To, co D J prezentuje, też niesie, niesie publikę. To jest fajne sprzężenie zwrotne i super. No, w takich małych klubach, jeżeli jest dobra impreza i jest dobra publiczność, gra się rewelacyjnie. Więc dzisiaj tak było po prostu.
A dla tych osób, które nie mogły się tutaj pojawić, y, możesz uchylić rąbka tajemnicy, co zaserwowałeś tutaj klubowiczom?
Zagrałem to, co lubię. Przede wszystkim muzykę, która aktualnie podoba mi się z wielu względów, energii, imprezowego potencjału. Zagrałem kilka fajnych hitów, zagrałem kilka fajnych kawałków, które mi się osobiście bardzo podobają ze względu przede wszystkim na groove, czyli na mm, energię, jaką mają w sobie. Niekoniecznie tempo, ale To jak są skonstruowane i jak potrafią ludzi ponieść. Przede wszystkim no, big roomowe brzmienie, E D M-owe brzmienie, hity radiowe też się pojawiło oczywiście, ale w remixach, no bo w końcu ja od tego jestem. Mój program S K Live Remix, no to są eskowe kawałki, tylko że w wersjach klubowych, no, w wersjach takich, które mi się podobają. No. I moje brzmienie przede wszystkim starałem się sprzedawać. Moje brzmienie, co to znaczy, no jeżeli ktoś na przykład śledzi taką muzykę i wie, co aktualnie wydają na przykład Steve Angello albo Axwell w swoich wytwórniach, no to jest mniej więcej takie właśnie brzmienie
Właśnie, najlepiej, yy, najbardziej jesteś znany jako D J Puoteck z radia, dokładnie.
z radia.
Powiedz mi, e, gdzie ci się lepiej pracuje, nie wiem, przebywa? E, w radiu czy w klubach? Jaka jest różnica?
Różnica jest taka, że faktycznie radio to jest moja praca, natomiast w klubie jestem dlatego, że lubię. Po prostu bycie D J-em to jest moje hobby. I no, trudno mi nazwać to pracą. Oczywiście za to, że pojawię się w klubie i zagram godzinę, półtorej, dwie godziny, albo czasami nawet dłużej, jeżeli jest super impreza, dostaję pieniądze, ale nie jest to moja praca, no, to jest moja, to jest moje hobby. Gdyby to nie było moje hobby, to ja bym tego nie robił po prostu. Bo ja już mam swoje lata, ja mam rodzinę, wolę spędzić sobotni wieczór w domu, położyć się normalnie spać o dwudziestej pierwszej, jak normalny człowiek, wstać normalnie o szóstej razem z kurami, zrobić kawę i śniadanie i tak dalej, i tak dalej. Więc yy, gdybym, gdybym tego nie robił, to bym tego nie robił. Po prostu bardzo to lubię, naprawdę, to jest moje hobby.
A są kluby, do których e, naprawdę chętnie wracasz?
Tak, jest kilka takich klubów w, w Polsce. Jednym z takich miejsc jest klub Manhattan w Czekanowie. To jest miejscowość między Kaliszem a Ostrowem Wielkopolskim. Ja pochodzę z Kalisza, w związku z tym to jest jakby mój, mój rodzinny klub, no jak to się mówi. No tam jestem u siebie. Jak, jak gram, to jestem u siebie. Chociaż nie wszyscy kojarzą, że jestem z Kalisza, no ale nieważne. Klub Manhattan w Czekanowie to jest jedno, jedno z takich miejsc, gdzie no fajnie jest zagrać po prostu. To są moje tereny. W ogóle to jest klub, w którym pierwszy raz zagrałem jako D J, więc mam takie fajne, sentymentalne wspomnienia związane z tym miejscem.
A czy mógłbyś dla naszych widzów powiedzieć, bo pewnie nie wszyscy wiedzą, skąd y, twój pseudonim?
Mój pseudonim, czyli Puoteck, pochodzi od mojego nazwiska. Moje pełne nazwisko i imię brzmi Marcin Nozdryń Płotnicki. Mam dwa nazwiska. No tak się nieszczęśliwie, no szczęśliwie dla mnie, bo w sumie fajnie jest mieć dwa nazwiska, złożyło. Płotnicki.
Płotnicki, Puoteck. Ale pomyślałem sobie, wszyscy do mnie zawsze mówili Puoteck, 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 Puoteck i tak szukając jakiejś ksywy yy, D J-skiej pomyślałem sobie, że okej, no niech już będzie to Puoteck, tylko zapiszę to jakoś tak śmiesznie, trochę z języka angielskiego, żeby wyglądało fajnie. No i tak zostało, no. Czasami mam problem z tą, z tą ksywą, bo w sumie jak to brzmi? Puoteck.
Już chyba dla wszystkich pozytywnie.
Taką mam nadzieję, no w końcu to już ileś lat, no kurka wodna.
No, dokładnie.
Na antenie, eee, no to będzie tak no siedemnaście chyba, no.
Marka sama w sobie już, także już dobrze brzmi.
Tak?
Tak.
No to fajnie, to się cieszę. Nie kojarzy się z ogrodzeniem.
Nie, mnie się bardzo po- pozytywnie, w ogóle, w ogóle nie z ogrodzeniem, zawsze z człowiekiem.
Okej, no to fajnie.
Jeszcze cię chciałam zapytać o projekty na najbliższe miesiące.
Eee,
Coś nam zdradzisz?
to znaczy tak, teraz przez chwilę wystartował fajny projekt pod tytułem Ranne Ptaki. Poranny program w Radiu S K, który miałem przyjemność prowadzić przez trzy tygodnie z Jankesem, ale niestety projekt się nie udał z kilku powodów. Nie będę teraz o tym opowiadać, w każdym razie wróciłem do gorącej dwudziestki i jeszcze przez jakiś czas będę prezentować listę hitów Radia S K. Oprócz tego co czas S K Live Remix, sobotnie pasmo wieczorowe, czyli eskowe hity w remixach. No i moje hobby, czyli tu i tam czasami pojawiam się w klubach. Staram się w tym roku wybierać imprezy, fajne imprezy, na których mogę grać to, co chcę grać, tak jak na przykład dzisiaj tutaj w klubie Pretekst w Tarnowie. W związku z tym gram mniej w tym roku. Nie chcę już po prostu grać dyskotek, bo jest wiele, jest wiele miejsc w Polsce, w których ludzie się bawią, ale niekoniecznie są to miejsca, w których dobrze się sprzedaje muzyka, którą ja gram. Niektórzy myślą, że ja gram po prostu piosenki z Radia S K, bo jestem prezenterem w Radiu S K, więc jak gram imprezę, to gram piosenki z Radia S K, z listy przebojów. No nie do końca tak jest. No ja gram y, bardziej, bardziej klubowo, no. Big Room, Progressive House, Electro House, takie, takie klimaty. W związku z tym staram się w tym roku wybierać fajne imprezy. W kwietniu, w kwietniu pojawię się chyba na jednej, na razie na jednej. Maj się zapowiada dobrze. Zagram na trzech imprezach, chyba już mogę zdradzić. Fajnych takich big roomowych imprezach. Jedna będzie w klubie Speed w Skierniewicach, będzie pierwszego maja, tam gościem specjalnym będzie Jay Hardway. To jest połowa ekipy odpowiedzialnej za kawałek Wizard. Martin Garrix to jest ta druga połowa, będzie pierwszego maja. dziesiątego maja właśnie w klubie Manhattan w Czekanowie będzie kolejna impreza z cyklu Ultra Night i tam zagra taki rosyjski duet Matisse and Sadko. I jeszcze dwudziestego czwartego maja bodajże w Katowicach, impreza na razie nie ma nazwy, nie będzie chyba żadnej gwiazdy z zagranicy, ale będzie dobra polska ekipa, między innymi Fafak i Skytech bodajże. No i moja skromna osoba. Więc to w maju. Zapraszam, Przede wszystkim facebook kropka com ukośnik Puoteck, tam są wszystkie informacje imprezowe i też na s k live remix kropka p l. Zapraszam w wolnej chwili.
A jeszcze tak na zakończenie mam pytanie. Czy uważasz, że pojawił się już jakiś przebój, który może pretendować do hitu lata dwa tysiące czternastego? Czy już coś... Czy jeszcze nic nie powala?
Wiesz co? Mm, ale w takim kontekście, znaczy w sensie, że w radiu?
Tak, że w radiu. W sensie.
Że w radiu w sensie, no zobaczymy na przykład, jak sobie poradzi piosenka pod tytułem Summer Calvina Harrisa. To jest jego najnowszy numer, w którym on sam zaśpiewał. Miał nie śpiewać, a zaśpiewał. Summer, no lato. Zobaczymy. No, brzmi fajnie. Mm, David Guetta ma nowy kawałek z duetem Showtek i coś czuję, że to też może być niezły hit. To jest mocny numer, mocny klubowy, imprezowy, plenerowy, ale też fajnie brzmiący radiowo. Po tym, co się wydarzyło w, w tamtym roku, kawałki typu Animals albo Tsunami, to myślę, że ten utwór Bad nie będzie miał problemów. I to są jakby takie imprezowe typy moje. Jest jeszcze jeden kawałek, który ostatnio mocno za mną chodzi. Nie wiem, czy to będzie hit na, na lato. Jest taka ekipa Clean Bandit i kawałek pod tytułem Rather Be. To jest ostatnio jeden z moich ulubionych numerów.
Świe-, świetnie.
No, no nie wiem, czy to będzie kawałek na,
Znaczy, mnie osobiście też bardzo się podoba, więc...
na lato, ale no trzymam kciuki.
Więc dziękuję za bardzo ciekawą rozmowę.
Również dziękuję.
Miło było poznać.